Szanowni Państwo, sytuacja jest absolutnie bezprecedensowa, dlatego pozwolę sobie zabrać głos w tej sprawie. Proszę Państwa, mieszkańcy mają prawo do krytyki, nawet ostrej, brutalnej i tak dalej. To natomiast, szanowny panie, że pan ma jakieś wrażenia z tego, co dzieje się w urzędzie, to nie może być powodem insynuacji, które ocierają się o pomówienia i zniesławienie. Dlatego, proszę państwa, no nie można na coś takiego pozwolić. Szanowny panie, jeżeli pan nie potrafi odróżnić wiadomości wysłanej przez sekretarkę, która w tym momencie jest kurierem de facto, listonoszem, przekaźnikiem, pan mówi, że to jest jej jakaś decyzja? No proszę zapoznawać się z tymi pismami, które do pana są adresowane, bo na poziomie percepcji no jednak jest tu jakiś pewien problem. Proszę pana, jeżeli wpływa skarga, to prosimy o wyjaśnienia. To nie jest dawanie cynku koledze. Więc proszę nie tworzyć tego rodzaju insynuacji. A to, w jaki sposób się przyglądamy temu, co jest w tych skargach, we wnioskach pana, to także usprawnia działanie całego urzędu. Natomiast jest podstawą do uzyskania wyjaśnień, bo proszę pana, złożenie skargi wymaga tego, by wyjaśnić sprawę, a nie od razu wydać w sprawie wyrok. Sam pan powiedział, że są pewne procedury, że pan jest od tego, żeby się temu przyglądać, żeby przestrzegać prawa. Jeżeli chodzi o dostęp do informacji publicznej, też są pewne procedury, na które panu wskazywaliśmy. Jeżeli jest pan niezadowolony, jeżeli uważa pan, że nie dostał pan w terminie odpowiedzi, to jest bezczynność. Pytaliśmy pana również, czy składa pan skargę do sądu. Nie odpowiedział pan wprost, tylko wymijająco, tak? Więc proszę najpierw zapoznać się z przepisami prawa, popatrzeć na to, jak pan odnosi się do nich, w jaki sposób się pan w nich odnajduje i troszeczkę też refleksji, autorefleksji, tak? Zamiast od razu snucie publicznie tego rodzaju insynuacji, zamiast posługiwanie się, no niestety, sformułowaniami, które graniczą z zniesławianiem. Dziękuję bardzo.